Tutaj dla wszystkich, którzy nie wierzyli odnośnie wagi hybrydy, zmierzymy sobie teraz osiemnastokonną. Wszystkie części bierzemy. Najpierw skrzynia biegów. Mamy osiemdziesiąt osiem, zapisujemy na kalkulatorze osiemdziesiąt osiem plus. Teraz weźmiemy, zważymy sobie koła. Tutaj mamy dwa koła, płytę przejściową, akumulator i koło pasowe i suwnicę. Zasuniemy to wszystko ładnie. Mamy pięćdziesiąt sześć kilogramów, czyli do osiemdziesiąt osiem dodajemy teraz pięćdziesiąt sześć. I plus trzydzieści dwa kilogramy silniczek osiemnastokonny. Plus trzydzieści dwa. Mamy sto siedemdziesiąt sześć kilogramów, zobaczcie, to jest łączna waga. Plus do tego osłony, właśnie takie drobne rzeczy, będzie około sto osiemdziesiąt kilogramów waga. Odpowiednik z silnikiem diesla będzie ważył około dwieście, może troszkę ponad dwieście kilogramów. Benzynowe silniczki to będzie nieduża waga, tam od dwóch do czterech kilogramów w zależności właśnie od mocy.